dwudziestego drugiego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od czterdziestu sześciu do pięćdziesięciu sześciu. Maryja dziękuje za wcielenie Syna Bożego. Pamiętam, że było to dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, gdy jako diakon głosiłem do tej Ewangelii jedno z pierwszych w swoim życiu kazań. Nazwałem wówczas Maryję duchowym sejsmografem. Sejsmograf to urządzenie bardzo czułe. Może wykryć i zarejestrować trzęsienie ziemi odległe o tysiące kilometrów, często nawet z drugiej półkuli. Maryja jest równie czuła i wrażliwa na poruszenie Boże. Świadectwem tego jest hymn Magnificat, utkany z wersetów biblijnych i opowiadający o zdroju łask, jakie Bóg zlewa na ludzkość. Trzeba być bardzo wrażliwym, aby dostrzec delikatne działanie Boga, Jego dobroć, którą okazuje nam każdego dnia. Maryja to potrafiła i właśnie tego chce nas dziś uczyć. Dostrzegajmy obecność i działanie Boga w naszym życiu i zwyczajnie bądźmy Bogu za wszystko wdzięczni, tak jak Maryja, nasza duchowa mistrzyni. Potrzeba nam wyciszenia i wsłuchania się w Boże Słowo, aby umieć rozpoznawać Go pośród nas. To wielka umiejętność, która dziś jest tak bardzo potrzebna mieszkańcom świata pełnego hałaśliwej kakofonii. O Królu Narodów przez nie upragniony, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź, zbaw człowieka, którego utworzyłeś z prochu ziemi.